Cześć, nazywam się Grzesiek, mam 32 lata, od 25 lat uczęszczam na mecze Zagłębia. Moja kibicowska przygoda zaczęła się bodajże od tego, że mnie tato zabrał na pierwszy mecz Zagłębia. Potem już się jakoś potoczyło. Poczułem tą pasję do piłki, do Zagłębia. Zawsze jak były jakieś mecze w Lubinie, były to wielkie wydarzenia dla lokalnej społeczności. No i zaraziłem się pasją od taty, od brata, no i także od mojego dziadka. Moja rodzina jest bardzo związana z Zagłębiem Lubin. W 1953 roku klub funkcjonował pod nazwą Spójnia Lubin i w nim grał wtedy mój dziadek Roman. Mój tato nie gra w Zagłębiu, grał kiedyś w innych klubach, ale od 40 lat jest wiernym kibicem Zagłębia Lubin. Moja rodzina, podobnie jak Zagłębie, ma górnicze tradycje. Tato pracował w kopalni KGHM, mama tak samo, a ja dalej kontynuuję tą tradycję. Od 12 lat jestem górnikiem, pracuję w kopalniach KGHM, w zakładach górniczych Rudna, 1000 metrów pod ziemią. Swojego pierwszego meczu nie pamiętam, ponieważ byłem bardzo małym dzieckiem wtedy jeszcze, ale kiedyś przeglądając z rodzicami stare zdjęcia, które nie mogę znaleźć do tej pory, byłem tak malutki, że nie wystawałem nawet na stadionie poza krzesełko. Najciekawszym momentem w mojej historii kibicowskiej jest oczywiście zdobycie mistrzostwa z Zagłębiem Lubin przy Łazienkowskiej. Było to fenomenalne uczucie, którego nie da się naprawdę opisać. Zdobyć Mistrzostwo Polski w stolicy Polski i przejąć mistrzostwo od poprzedniego mistrza Polski. Ważnym elementem mojego kibicowskiego życia były oczywiście wyjazdy z Zagłębiem. Nie tylko mecze domowe, wiadomo, wyjazdy to było coś innego, trzeba było poświęcić więcej czasu na to. Wyjazd, który utkwił mi w pamięci, to tak jak już mówiłem, była Legia Warszawa, Lech Poznań, Górnik Zabrze, Groclin Grodzisk Wielkopolski, ogólnie to finały Pucharu Polski. Wyjazdy w tamtych czasach, a były to lata 2000, nie były takie łatwe do zorganizowania jak teraz. Trzeba było zorganizować własny transport, zorganizować się w grupie osób, nieraz spróbować z kimś spoza znajomych pojechać. Wyjazd, który utkwił mi w pamięci, to był wyjazd do Warszawy, wtedy kiedy zdobyliśmy Mistrzostwo Polski. Był to wyjazd, bardzo dużo osób, mieszkańców Lubina i spoza Lubina jechało. Jechało bodajże, z tego co pamiętam, 17 autobusów i wiele samochodów. Żyjąc w Lubinie, miałem okazję poznać i grać, trenować, spędzać czas z piłkarzami, którzy teraz są piłkarzami ekstraklasy, pierwszej ligi, drugiej ligi, są zawodowymi piłkarzami, na przykład Damian Dąbrowski, Arkadiusz Woźniak, Adrian Błąd, Łukasz Soszyński. To były osoby, które były z mojego osiedla. Do dzisiaj pamiętam nasze międzyblokowe rozgrywki, dzikie drużyny, na które czekaliśmy do wakacji, żeby zagrać. Spotykaliśmy się tam w grupkach osiedlowych i graliśmy między sobą w piłkę. Później mieliśmy z żoną przyjemność prowadzić kawiarnię w Lubinie. Z racji tego, że to jest mała miejscowość, bardzo często odwiedzali nas piłkarze. Częstym gościem naszym był Krzysztof Piątek razem z żoną. Ich przysmakiem była Beza Pawłowa, nie mogli bez niej wyjść z naszej kawiarni. Swoją pasję do kibicowania chciałem przelać na moje dzieci. Niestety udało się to przelać tylko na młodsze dziecko, Antosia, który do tej pory trenuje piłkę nożną. Zaczął w wieku 4 lat w Football Akademii Lubin u trenera Andrzeja Wójcika, który był byłym piłkarzem Zagłębia Lubin i zdobył z Zagłębiem Mistrzostwo Polski. Teraz obecnie Antek trenuje w Akademii Piłkarskiej KGHM Zagłębie. Oprócz tego Antek chodzi ze mną na mecze piłkarskie Zagłębia. Bodajże jak miał 3 latka, pierwszy raz chyba zabrałem moich chłopaków na mecz. Antoś towarzyszy mi do dziś. Został na placu boju tylko on. Chodziliśmy w trójkę. Ja, mój starszy syn i młodszy syn, ale no niestety przetrwaliśmy tylko my, ja i Antoś. Chodzimy na każdy mecz. Pandemia trochę nam pokrzyżowała nasze plany, bo naprawdę kibicowanie naszej drużynie sprawiało nam wielką radość. Teraz zostaliśmy troszeczkę pozbawieni tej przyjemności. Antoś, oprócz tego, że jest piłkarzem, oprócz tego, że jest wiernym kibicem Zagłębia, załapał żyłkę kolekcjonera i zaczęliśmy zbierać z Antosiem autografy piłkarzy na zdjęciach i na koszulkach piłkarskich. Także mamy w kolekcji, posiadamy piłki z autografami. Autograf na piłce mamy Roberta Lewandowskiego i mamy piłkę z autografami całej drużyny Zagłębia Lubin. Od jakiegoś czasu zbieramy koszulki piłkarskie, staramy się na każdej mieć autograf danego piłkarza. Naszym celem od niedawna, jaki sobie obraliśmy z synkiem, to jest to, żeby uzbierać całą jedenastkę z naszych koszulek piłkarską Zagłębia lub byłych piłkarzy Zagłębia Lubin. Od jakiegoś czasu jestem posiadaczem oficjalnej karty Ekstraklasy. Dzięki niej miałem możliwość zasiąść na kanapie kibica PKO BP. Kanapa kibica PKO BP nie jest zwykłą kanapą, jest to kanapa, która jest umiejscowiona na murawie. Można dotknąć piłkarzy, zobaczyć ich z bliska, poczuć te emocje meczu na własnej skórze. Na koniec meczu nawet mieliśmy możliwość spotkać piłkarzy, porozmawiać z nimi, a nawet zdobyliśmy koszulkę Lubomira Guldana, kapitana naszego zespołu. Koszulkę Kacpra Chodyny udało mi się zdobyć w konkursie PKO BP Grajmy Razem. Ten konkurs również był organizowany dla posiadaczy oficjalnej karty Ekstraklasy, a koszulkę Starzyńskiego mój syn zdobył swoje 10. urodziny na stadionie Zagłębia. Zostaliśmy na koniec meczu i wołał po prostu: Filip, daj koszulkę. I Filip, jak się odwrócił po wywiadzie, rzucił mu koszulkę na trybun. Moim największym marzeniem jest zobaczyć z trybun, jak moje dziecko wychodzi w koszulce Zagłębia na murawę.